Niezwykłego. Mazurek Dąbrowskiego.
Usłyszeć Mazurek Dąbrowskiego czwarty raz z rzędu podczas sześćdziesiątego szóstego konkursu czterech skoczni to coś wspaniałego, coś trudnego do pisania słowami, bo to są takie momenty, kiedy nawet najtwardsi i najspokojniejsi mają łzy w oczach. Jesteśmy świadkami historycznej chwili dla naszego narciarstwa, ale i też dla całej Polski, bo dziś udało się to, co dotąd wydawało się tylko marzeniem. Kamil Stoch wygrał cały turniej, zwyciężając w tym roku także wszystkie cztery konkursy. Tym samym wchodząc do absolutnie elitarnego klubu niezwyciężonych sportowców, którym udała się ta niezwykła sztuka. To, co działo się na skoczni, obserwował dla nas Mateusz Nowak. Mateusz, tacy zawodnicy jak Kamil Stoch nie rodzą się często. Wytrzymał presję, udźwignął stres, no i spełnił oczekiwania kibiców. Powiedz, jak on to zrobił?
Kamil to po prostu wyjątkowy zawodnik, tytan pracy, który jest całkowicie skoncentrowany na zadaniu, które ma do wykonania. My towarzyszyliśmy skoczkom niemal tydzień i Kamil zawsze był stonowany w swoich wypowiedziach i nie mówił tutaj w ogóle o zwycięstwie w całym turnieju czterech skoczni, a tym bardziej o dołączeniu do, do Svena Hannawalda, który do tej pory jako jedyny wygrał wszystkie cztery konkursy jednego turnieju czterech skoczni. Do dzisiaj, szóstego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku, dołączył do niego mistrz z zębu, Kamil Stoch.
Musi skoczyć daleko, sto trzydzieści siedem metrów. Jakie są warunki? Ma trochę wiatr z tyłu, on lubi skakać na wiatrach z tyłu. A więc Kamilu, leć, leć daleko po swoją szansę, po wielką radość Polaków, po to byśmy byli dumni z siebie!
Dominator w turnieju czterech skoczni nie miał sobie równych. Oddał osiem bardzo dalekich skoków i po prostu znokautował rywali.
Fantastyczny skok, spokojny, pewny.
Tak jak w poprzednich trzech konkursach, dzisiaj także nie pozostawił złudzeń konkurentom. Wygrał w kapitalnym stylu i jako drugi skoczek w historii triumfował we wszystkich czterech konkursach jednego turnieju czterech skoczni.
Cały turniej czterech skoczni wzięty po szesnastu latach. Znowu Jeden skoczek wygrywa.
Wliczając w to zeszłoroczne zwycięstwo w Bischofshofen, to piąta wygrana z rzędu Kamila w tych prestiżowych zawodach.
Fantastycznie sterować swoim ciałem, by osiągać dobre odległości. Szybko na progu jak zwykle i teraz zobaczymy, wysoko jest w powietrzu i jest powyżej stu trzydziestu metrów. Tak.
Już pierwszym dzisiejszym skokiem Kamil pokazał, że nie przyjechał do Bischofshofen jedynie bronić ponad sześćdziesięciopunktowej przewagi w turnieju.
Potrafi zaskoczyć znakomitymi skokami. Kamil Stoch, to już mamy perfekcję, doskonałość. To jest zdolność, którą posiadają tylko najwięksi mistrzowie.
Dzisiejsze zwycięstwo oprócz zapisania się złotymi zgłoskami na kartach narciarskiej historii dało mu także prowadzenie w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Formę nie pozostawić złudzenia. Ich Kubacki wysoko i bardzo dobry skok.
Bardzo daleko latał dzisiaj także Dawid Kubacki. Zabrakło bardzo niewiele, by wskoczył na podium. Skacząc równo i bardzo daleko, Kamil Stoch udowodnił, że będąc w formie jest poza zasięgiem rywali. Teraz przed naszym mistrzem kolejne zadanie – obrona złotych medali Igrzysk Olimpijskich.
Złączeni w jednym kręgu
Mateusz Nowak, Wiadomości Bischofshofen.
chęcią zrobienia czegoś niezwykłego.
Mistrz, dominator, bezlitosny killer, który we wspaniałym stylu zdominował tegoroczny turniej. Tak austriackie media mówią o Kamilu Stochu, milcząc zarazem o swoich zawodnikach, którzy w tym roku byli po prostu dużo słabsi, a na szarzu zębu nie miał sobie równych. Wśród kibiców, którzy swoim dopingiem także przyczynili się do tego sukcesu, jest Marcin Tulicki. Marcinie, chyba śmiało można powiedzieć, że tak jak Kamil Stoch zaczarował swoich rywali, by byli niegroźni, tak samo oczarował kibiców.
Kamil Stoch oczarował dziś kibiców zarówno tych z Polski, jak i z zagranicy. Polacy, z którymi dzisiaj rozmawiałem, oczywiście najczęściej wymieniali nazwisko Kamila Stocha, ale podkreślali również, że kibicują oczywiście całej polskiej reprezentacji. No a kibice z zagranicy, kibice miejscowi gratulują nam. Gratulują nam Kamila Stocha i gratulują nam polskich fanów, którzy po raz kolejny pokazali, że w tym, co robią, są najlepsi na świecie.
To nazwisko w Bischofshofen było dziś odmieniane przez wszystkie przypadki.
Stoch górą! Nie ma innej opcji!
Nie tylko wtedy, gdy polski mistrz wzbijał się w powietrze. Taka atmosfera panowała dziś tutaj od samego rana.
Polska! Biało-czerwoni!
Było głośno i biało-czerwono na każdym kroku.
Kupimy bilet, jedziemy. Obejrzeć nas, naszych rodaków, jak walczą.
Jak wygrywają.
Jak wygrywają, jak wygrywają, dokładnie. Polska!
Ta rodzina decyzję o wyjeździe na skoki podjęła spontanicznie. Inni to już stali bywalcy.
A górali też nie mogło zabraknąć.
Na pewno nie. Kibicujemy i będziemy kibicować do końca.
Co do tego nikt nie ma żadnych wątpliwości.
Są najlepsi. Jeżdżą wszędzie. Są najlepsi. To widać.
Po prostu tacy są polscy kibice, na dobre i na złe.
Proszę zobaczyć, jacy najlepsi. Tu praktycznie wszędzie polskie flagi są.
Nasi są super kibice i są debeściarze.
Biało, czerwono i głośno.
Biało-czerwone barwy niezwyciężone.
Pokażmy, jak głośno. W Zakopanem też będziecie.
Będziemy!
I w Planicy.
Będziemy! <laughs> Nie ma innej opcji!
Jedni kibicują,
A Piotra Żyłę to kocham.
inni, szczególnie ci najmłodsi, marzą o własnych sukcesach. Kiedyś była małyszomania, dziś wszyscy pokochali Stocha.
Kiedyś jechałam na nartach.
Jak było?
Bardzo fajnie, w Polsce.
To może ty kiedyś będziesz skakać też?
No, może.
Zobaczymy.
Na pewno, ale umiem dobrze.
Takie trybuny potrafią ponieść do zwycięstwa. To potwierdziło się już wielokrotnie.
Serce dla Polski, flaga dla Austrii, prawda? Tak?
To widzę rozdarte to serce. To komu kibicujemy?
Nie, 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 dla Polski oczywiście. Kamil Stoch.
Żeby nie wiem jak się wyłączyć psychicznie, to jednak te biało-czerwone flagi gdzieś tam muszą nawet podprogowo do, do, docierać. I, I okrzyk, i taka świadomość, że robi się komuś jakąś niebywałą frajdę.
I tak od wielu lat. Od zwycięstwa do zwycięstwa pod biało-czerwoną. Marcin Tulicki, Wiadomości, Bischofshofen.
Oglądają Państwo specjalne wydanie wiadomości z Bischofshofen, gdzie dosłownie kilka minut temu zakończyła się ceremonia dekoracji zwycięzców tegorocznego turnieju czterech skoczni, gdzie nas po prostu nie mogło zabraknąć, bo nowy rok nie mógł dla polskiego sportu zacząć się lepiej. A słyszany dziś kolejny raz z rzędu Mazurek Dąbrowskiego zostanie na długo w naszej pamięci, no bo zwycięstwo w Bischofshofen i ta tegoroczna wiktoria Kamila Stocha w turnieju świadczą o jego wyjątkowej pozycji, ale i sile całego naszego zespołu. Można śmiało powiedzieć, że Kamil Stoch przeskoczył mistrza, którym był do tej pory Adam Małysz. To on jako pierwszy sprawił, że światowe skocznie od kilkunastu już lat toną w biało-czerwonych barwach, choć o polskich skoczkach zrobiło się głośno dużo, dużo wcześniej za sprawą innego zawodnika, co przypomni Państwu Waldemar Stankiewicz.
To był pierwszy polski złoty medal olimpijski w sportach zimowych. Wojciech Fortuna poszybował sto jedenaście metrów w Sapporo w siedemdziesiątym drugim roku. Potem było długo, długo nic i dopiero lata dziewięćdziesiąte przyniosły nam jego.
Mocą charakteru.
Adam Małysz zaczął w dziewięćdziesiątym piątym roku. Sześć lat później dominował na wszystkich skoczniach, na których się pojawił. W Lahti zachwycił wszystkich. W kolejnych skokach łamał prawa fizyki. Trener łapał się za głowę, a Małysza oglądała cała Polska, gdzie tylko było to możliwe. Małyszomania ogarnęła cały kraj. Polacy oglądali jego wyczyny, kupowali gadżety z jego podobizną, a moda na Małysza nie ominęła nawet komputerowców.
Ludzie idąc do kościoła, witali się w telemarku, wiecie. I tak było.
To było istne szaleństwo. Polacy stali się potęgą w skokach.
Adam Małysz został najbardziej utytułowanym polskim skoczkiem narciarskim, a gdy w dwa tysiące jedenastym roku kończył karierę, kibice chcieli więcej.
Skacz jeszcze. Bo tyle radości, co on nam dał, to nikt. Nikt tyle radości nam nie dał, co Adam Małysz.
Kibicom dał radość, przyszłym skoczkom wzór do naśladowania, skocznie w Wiśle i zaplecze, by zwyciężali tak jak on.
Świadomość tego, że nic nie musisz, tylko możesz, jest bardzo ważna, bo ja też dochodziłem do tego dosyć długo, że na początku myślałem, że jest tyle kibiców, są oczekiwania i tak, ja muszę to zrobić.
No Kibice myśleli, co zrobić bez mistrza.
Kamil Stoch. Kamil Stoch.
Kamil Stoch.
Nowy talent z Zębu był godnym następcą Małysza. Gdy ten w dwa tysiące jedenastym roku oddał ostatni skok w Planicy i zajął trzecie miejsce, Stoch wygrał konkurs i nastąpiła zmiana warty. W kolejnych sezonach Stoch pokazał swoją klasę. W Soczi zdobył dwa olimpijskie krążki i udowodnił, że dopiero się rozkręca.
Obydwa konkursy są jak, jak sen dla mnie.
W ciągu kilku lat zdobył najważniejsze trofea, a kibice pokochali go nie tylko za wyniki.
Można po prostu jeszcze te, te technicznie te skoki bardziej dopracować, tak do wyniuniać.
Liczymy, że na olimpiadzie w Pjongczangu każdy skok uda się, jak mówi mistrz, wyniuniać i zapisać kolejną kartę w historii polskich skoków.
Dwaj szczęśliwi młodzi Polacy na podium i ta grupa zjednoczona, stojąca razem.
Waldemar Stankiewicz, Wiadomości.
Dziś mamy święto Trzech Króli, ale za sprawą Kamila Stocha można chyba powiedzieć, że w tym roku to święto Czterech Króli. Patrząc na to, co dzieje się podczas całego turnieju Czterech Skoczni, wydaje się, że ten rok będzie należał bez wątpienia do właśnie Kamila Stocha.
Będzie z pewnością, kibice już okrzyknęli naszego wspaniałego skoczka mianem Kamil Stoch Wielki. Gratulacje płyną zewsząd, również od najważniejszych osób w państwie, prezydenta Andrzeja Dudy i premiera Mateusza Morawieckiego. To tyle z Bischofshofen, które dziś dało nam tak wiele radości, ale jeszcze do ciebie, Krzysztofie, wrócimy, zwłaszcza że od dziewiętnastej pięćdziesiąt siedem w telewizyjnej Jedynce specjalny program Biało-Czerwony Turniej Czterech Skoczni. Danuta Holecka, witam Państwa w ten piękny wieczór z Warszawy. No i jeszcze raz wrócimy do biało-czerwonego Bischofshofen, żeby przypomnieć dokonania Jamesa Bonda polskich skoków. Filmowy James Bond, ostatnie przygody pod tytułem Spectre, w telewizyjnej Jedynce zaraz po specjalnym sportowym programie. Przypomnę, zaczyna się od dziewiętnastej pięćdziesiąt siedem, w którym raz jeszcze będziemy cieszyć się ogromnym sukcesem Kamila Stocha Wielkiego. Raz jeszcze Bischofshofen, Krzysztof Ziemiec. Krzysztofie, oddaję Ci głos.
Tak, dziękuję, bo to rzeczywiście był historyczny moment, historyczny wyczyn. Choć zwycięzca, tak jak to on, wciąż pozostaje niezwykle skromny, mówiąc tak: cieszę się z tego, co robię i że mogę to wciąż robić. Panie Kamilu, my nie tylko się cieszymy, ale i żegnając się z Bischofshofen, stokrotnie panu za wszystko dziękujemy.
Wielki moment w jego karierze. Udowadniał nieraz, że jest fantastycznym sportowcem.
Daleko, wysoko, jest wysoko, wysoko.
Wysoko, jest, jest,
Jest! Jest! Kapitalnie! Potrafi bardzo szybko przechodzić do pozycji w locie. Jest! Jest! Jest, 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 jest.
Fenomenalny skok, naprawdę.
I będzie pięknie, ależ nie pozostawił w ogóle złudzeń. A więc Kamilu, leć, leć daleko po swoją szansę. Ziemię jest! Jest pięknie, proszę Państwa, tak miało być. To jest czwarte zwycięstwo. Fenomenalny czas dla polskiego sportu i polskich skoków.